Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend. I never seem to get a lot.
Z, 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 z. Wstawaj, córeczko, bo się spóźnisz do szkoły, a ja do pracy. Huch, okej, mamo, już idę. Dobrze, kochanie, powodzenia w szkole na sprawdzianie z polskiego. Dziękuję, mamo. I tobie też życzę miłej pracy. Dziękuję, kochanie, właśnie się przebrałam w garnitur i idę. Dobrze, moja mama poszła do pracy, ja się przebiorę. Przebiera się. Tak będę idealnie wyglądać. Idę zjeść śniadanie. Je. I pakuję się. Dobrze, tak. Polski, matematyka, chemia i fizyka, ale proste. Już. Myję zęby. I idzie do szkoły. <laughs> Idę do szkoły, to znaczy, że idę do szkoły po prostu. W szkole. Okej, to jest moja pierwsza przerwa i uczę się na polski. Uczy się. Zadzwonił dzwonek szkolny. No nie, tak szybko. Okej, idziemy na lekcję polskiego. Dzień dobry, witam wszystkich dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj widać jest bardzo zimno na polu. Jak to, proszę pani, jest 30 stopni. Nie mówcie mi, jest minus właśnie 30, a nie 30. Pani to już zwariowała. Dzisiaj mam dla was sprawdzian. Muhahaha. Tak wiemy. Och, myślę, że to jest niezapowiedziane. No dobrze, siadać pojedynczo, ale to jest mega trudny sprawdzian, na który nie mieliście pojęcia, jak się uczyć. Ha, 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 ha. Tak, te groźby nauczycielki. Co tam, kto to powiedział? Nikt, nikt, nikt. Może mi się przesłyszało. Rozdaję kartków sprawdziany. Macie całą godzinę na pisanie tego sprawdzianu. I proszę mi do końca pisać lekcji. Nieważne, czy skończyliście, czy nie, macie do końca pisać. Powodzenia. Dobrze, nauczycielko. Dobrze, jak to tam jest? Pierwsze zadanie. Przeczytaj tekst, a następnie uzupełnij inne zadania. Do zobaczenia. Powodzenia. Po przeczytaniu tekstu. Okej, teraz robię zadania. Pierwsze zadanie.
Czy główny bohater książki zdobył ranking pierwszy? No oczywiście, że tak. Odpowiedź A jest dobra. Później drugie zadanie. Kto opowiada ten tekst? Główny bohater tego tekstu? Narrator nie występujący w wydarzeniach, czy narrator, który występuje w wydarzeniach? Oczywiście, że odpowiedź A. I zadanie trzecie z tego tekstu. Czy główny bohater książki uwielbia wilki? Nie. Ha, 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 ha. I to tyle? Takie proste? Na drugi dzień. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj znów mamy 30 stopni. Proszę pani, dzisiaj jest bardzo zimno tym razem. A, muszę się jeszcze przebrać inaczej. Zapomniałam. Już, dzieci, już. Tak lepiej. Jest dzisiaj bardzo gorąco. Proszę pani, pani się zawsze miesza. Grr, ktoś zawsze to mówi w moich uszach. Dzisiaj mam wasze wyniki sprawdzianu. Jestem wami zawiedziona. Same jedynki. Rozdaję kartkówki rozpaczona. Co? Czemu jedynka? Przecież to było takie proste. No nie, mama będzie na mnie wściekła. Koniec. Zrobić panią od matematyki?
Using your shirt as a pillowcase. And I'm not friendship. We should be lovers instead.